When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas. A winter wonderland, a snowball in each hand. Take me away, Christmas Day.
Mikołaj zostawił prezenty, zobacz pod choinką.
Mikołaj był.
Kiedy on był?
Ja wstałam i zobaczyłam prezenty pod choinką, wiesz? O, to chyba jest dla Niuni.
Jak myślisz? O, to dla Niuni? Co? Ja cię!
Co tam jest?
Mi.
Misia?
Fajny?
Tak?
Nie fajny?
Nie podoba ci się?
Nie, naprawdę.
Mam długo, jeszcze długo.
A dru... Nie chcesz drugiego, bo masz już jednego. A pokaż, którego masz. Nie, nie, już ma, ona jest minimalistką.
A, ale, ale Niunia lubi kilka misiów mieć.
A może to będzie synek? A, zmienia kolor.
Ale fajnie będzie się zasypiać z takim, co? O. <gasps> Tata zaraz ci da wszystko. Daj tata smoczka naj...
Tu jest moczka.
O, widzisz? Jest przyczepiony na rzep. Lala, idź spać.
Tak.
Ale ty musiałaś być grzeczna, że tyle prezentów dostałaś. Co tu jest?
O.
A to resztę.
Szczoteczka do zębów? Szósta rano to chyba za wcześnie na otwieranie prezentów od Mikołaja. Renifery wiozły sanie i na tych saniach były prezenty i te prezenty do Niuni przyjechały.
Dla grzecznych dzieci.
O ja! Kicia kocia? Ale będziemy myć zęby.
Ja mam drugą kupię.
Ty masz taką malutką, ci wystarczy?
To chyba na wymianę jest, wiesz? To chyba na wannę będziemy przyczepiać. Takie zwierzaki. Podobają się prezenty? To super.
Tak, piękne, zobacz jaka kaczuszka. Ping?
Piwnica.
Pingwinka.
Pingwinka, tak. A to jest co? Ośmio.
Nic.
O, a to co to jest?
Reniferek. Ja myślę, że tatuś powinien poszukać pod choinką też prezentu.
No tam jest dla mnie.
A ja nie wiem, skąd mam wiedzieć.
Zobacz, jaki tatuś sweterek dostał ładny. Akurat mi potrzeba na dzisiejszą sesję.
Wiesz, co Mikołaj kupi?
Co Mikołaj mi kupił?
No?
To super, skąd ty wiesz o tym?
<laughs> No?
Będę zrobić kukurę Mikołaja.
Później zrobisz dziękuję Mikołajowi?
Dziękuję. Tak, później zrobię. Ale ja już widzę, co tu jest. Ja pierdzielę.
Chcę zobaczyć tylko.
Chcę zobaczyć tylko.
Ej, ja twoich nie otwierałem.
Chcę może, może się, chcę może buty?
Jakie fajne.
W końcu nie będziesz chodził jak nienormalny zimą.
Tak, pewnie, że tak. Jezu, ale super, mega fajne. Są ciężko mi naprawdę. Trzy godziny spałem, więc...
Wiesz, co ja kupiła?
To ty kupiłaś?
No?
A nie Mikołaj?
To prawda, mamy dzisiaj taką nockę nieprzespaną. Spaliśmy kilka godzin, ale trzeba było wstać do Mikołaja.
Kurde, no mega fajne.
Tylko musisz sobie zapamiętać później, który jest prawy, a który lewy, bo on kilka razy się będzie ugniatać.
Aha, bo to się... Ale teraz jest neutralny, tak?
Teraz jest tak chyba neutralny.
Jakby? Eee.
Idzie Mikołaj.
Idzie Mikołaj?
Mikołaj idzie.
To szybko powiedzmy mu, dziękujemy za prezenty. On chyba stoi pod drzwiami, słucha.
Dziękujemy.
Dziękujemy za prezenty.
Nie krzycz. Dziękuję.
Szarlotka też dziękuję.
Dziękuję.
<laughs> Super.
Brawo, nie.
Pojechał chyba już, wiesz? Słyszałam takie dzwoneczki. Masz, słuchaj, ciepłą kurtkę, ciepłą czapkę, ciepłe buty. No to jak nie ty?
Dorobiłem się. Do, dorobiłem się.
Przez tyle lat.
Idziemy sobie zielona.
Cio, tylko cały czas dziura w spodniach. Spodziewałem absolutnie.
Konsultowałam z Adrianem, jaki rozmiar i Adrian powiedział, że się domyślasz, że dostaniesz moonbootsy.
A po czym? Że po prostu rozmiar, tak?
Nie wiem, czy pytałeś go może o to?
Nie, to absolutnie, no co ty? O Moonboots w życiu.
To dlaczego powiedział, że się domyślasz?
Ja w ogóle nie wiedziałem, że Mikołaj do mnie przyjdzie.
Kamila.
Twój Mikołaj przyjdzie wieczorem, bo u mnie jest wieczorny.
Dobrze, kochanie.
Bo do roboty trzeba iść teraz.
Dobrze.
Na siódmą.
Ja idę spać.
No jak fajnie.
O, pokaż, to pokaż.
Co? Co? No to pokaż, ale tylko zobaczysz. Tylko popatrzysz.
A powiedz, Mikołajki są. Jednego można zjeść.
Dyspensa tak zwana.
Tak.
No to jest, tylko się nie pobróć.
Ding dong, ding dong, spadł już śnieg. Pierwsza gwiazdka z nami jest. Odpaliłam sobie tutaj w sypialni renifera i idę jeszcze spać, bo dla mnie to jest zdecydowanie za wcześnie. Kilka godzin tylko spaliśmy, bo montowałam chyba do drugiej trzydzieści. Wstałam o szóstej, więc jestem nieprzytomna. Wstanę, to muszę zabrać się za sprzątanie, ogarnięcie trochę domu, bo moja mama przylatuje chyba jakoś po jedenastej. Także chciałabym, żeby było posprzątane na jej przyjazd. Także dobranoc, do zobaczenia za kilka godzin. O matko, jest godzina jedenasta jedenaście. Cudownie. To tylko oznacza jedno, że zaspałam. A moja mama właśnie zadzwoniła, że wylądowała. Hello!
Świąteczny.
Hej! Akurat Kevina odpaliłam, a ty wchodzisz.
Ej, schudłaś.
Chuda jestem.
No, bidulka.
Bidulka po operacji.
Nóżki chude.
Outdoor caroling, while the church bells are ringing, spreading peace, love, and joy. We're gonna be better, let's enjoy. I can't believe it's Christmas. Dazzling light, everything is white.
Wszystko na szczęście, wiesz?
Na szczęście, ja wiem.
Nie ma co się, nie ma co się tym martwić.
Stukła się, a ja.
First time in years, outdoor caroling, while the church bells are ringing, spreading peace, love, and joy. We're gonna be better, let's
Dzień dobry, oficjalnie już.
Ja tu wchodzę i mówię, co tu się tak dzieje? Jakoś jest inaczej.
Musisz mi właśnie pomóc.
No.
Musimy złożyć tą choinkę, dlatego że ja nie mogę dźwigać za bardzo takich rzeczy, więc razem ją złożymy, dobra? Pomożesz mi.
A co to za choinka? To jest z zeszłego roku?
To jest ta taka połówka, co zawsze w sypialni mam.
A, nie, to jest chyba dół.
Który jest dół?
To, mhm.
Ten? Też mi się tak wydaje. Jak ja sobie przypomnę, że jeszcze chyba z dwa lata temu sama trzy choinki ubrałam. Pamiętasz, jak w nocy latałam? O, tak, to jest to.
Tak.
Au!
Co to?
Czekaj, nie, nie, na razie nie rób, bo musimy tu zakręcić. Tylko nie wsadzę jeszcze.
Czemu nie?
No bo muszę najpierw zakręcić to, to się nierówno wykręci. Poleci mi. To nie jest przykręcone, jeszcze śrubami.
Dobra, tylko to już nie mogę tego wyjąć.
Kiedy pani ubierała choinkę, przepraszam bardzo? <laughs>
Nie wiem. Rok temu.
Wy, wyjmij to, wyjmij to z góry.
Rok temu.
O to.
No.
Do góry. Mamo! Co ty robisz?
To leci! To jest ciężkie.
Połóż to, poczekaj.
To jest ciężkie, wiesz co, ona się zahacza.
Jezus Maria. Bo ja tak nie mogę być zgięta za bardzo.
Dobra, już to skręcę. Powiem ci, że do tego to już jakiś chłop by się przydał.
Jaki chłop, ja to co roku sama ubieram. Pach, pach, pach.
Nie, nie wkręciłam tego do końca. Chyba że tak ma być.
To może jest... Ja, ja wiem. No tak, żeby było stabilnie, podokręcaj. Dobra. Widzisz tutaj kabel z tego, z dołu?
Musi być inny.
Lupa, to nie jest to. Już tyle lat ubieram tą choinkę i co roku nie wiem jak, wiesz? No tu jest to B. Jaki tam masz y, gwint? O, dobra, to pasuje.
<laughs> Cała jesteś w jakimś śniegu. <laughs>
Ja spróbuję teraz do kontaktu podłączyć.
No, a gdzie jest końcówka do kontaktu?
O, o.
O, tu jest, tu jest.
O, no i cudownie, i mamy wszystko. Nie, no my to jesteśmy fachowcy.
Tak, pamiętasz, jak komodę składałyśmy <laughs> z Ikei? O Jezu.
Zawsze brałyśmy sobie meble yy, z Ikei, to znaczy ja tak wymyślałam, brałam mamę do Ikei, kupowałyśmy jakieś meble i nic się nie mieściło do samochodu.
Tak.
O, widzisz? Pięknie.
Pychałyśmy na siłę. Ty wiecznie coś chciałaś w pokoju przemeblowywać.
Ja cały czas miałam, tak, potrzebę.
<laughs> Potrzeba.
Do tej pory mi to zostało.
Jakieś biurka, komody. Musiałyśmy to same skręcać, ponieważ nie było.
Nie było komu.
Boże, jest tak ciemno, Luka, że ja myślałam, że już jest w ogóle osiemnasta.
Jeszcze nie. Mm, dzień dobry. Jak tam?
Hello.
Dobrze, dobrze.
Jak było? Znaczy to wiem, że było fajnie, ale...
Przyleciałam, o, cudownie. Było, nie, naprawdę.
Czujesz się zregenerowana?
Słuchaj, ja po locie jestem, po wiesz, osiemnaście godzin i nie czuję się zmęczona w ogóle.
No właśnie już widziałem stary. Super.
To jest niesamowite. Że jakby kompletnie jestem, wiesz, w innej energii. No jedynie co to mnie tam, wiesz, gdzieś ten kręgosłup lędźwiowy napieprza, ale tak to nic.
Zajebiście. Mhm.
Fajnie wygląda. Śmiejesz się z tej połówki, ale zobacz, jakie to jest praktyczne.
<laughs> Praktyczne.
Ja to uwielbiam. Nie trzeba ubierać całej.
Nie zajmuje.
Zobacz, tutaj nie ma miejsca. Tak to ona jest przy ścianie i idealnie jest.
Can't believe it's Christmas. Santa and his reindeers are near.
Make sure the chimney is clear.
Ale fajnie wyglądają te bombki, bardzo mi się podoba ta kolorystyka. Żałuję, że nie było ich więcej, ale może jeszcze uda mi się je dorwać. Natomiast nie będę dokładać tutaj innych kolorów. Myślałam, żeby może srebrne dołożyć, ale same takie różowo-czerwone podobają mi się. To jest taka, wiecie, delikatna choinka w sypialni, także nie musi być zawalona aż tak bardzo bombkami, ale ta kolorystyka naprawdę robi robotę.
Oh, how the sky lights up, he's here. We're gonna get
I jak się podoba choinka?
O kurde, nie widziałem. <laughs> Bardzo fajnie, piękna.
Ładne te bombeczki, co?
Cukiereczki takie.
Szkoda tylko, że nie było ich więcej, ale może jeszcze mi się uda dokupić.
Mhm.
Tutaj od razu na komodzie postawiłam sobie świeczkę Mulled Wine i tego renifera, co ostatnio kupiłam w Leroy. Też jedna choinka mi została, także tak to fajnie sobie wygląda.
For the first time in years, outdoor caroling. While the church bells are ringing,
Kolejny świąteczny film leci i zobaczcie, jak tutaj fajnie już to wygląda. Trochę inaczej niż w zeszłym roku, bo w zeszłym roku dużo było gwiazd betlejemskich, natomiast jeszcze nie ma ich we Florze, a chciałabym kupić we Florze, więc tak to będzie wyglądać. Już pewnie tam postawię sobie gwiazdę betlejemską na stole, może tutaj, tutaj na razie postawiłam sobie tak na tej tacy ten e, wazon, może coś do niego też fajnego tutaj kupię. To jest moje świąteczne uzależnienie. Tutaj obok stoi ta choinka z ciasteczkami, z cukierkami i na dole renifer i lampion.
spreading peace, love, and joy.
Proszę bardzo, ho, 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 Mikołaj coś zostawił dla ciebie.
Mikołaj był? Mm. O, widzę, że coś na zimowe a, dni. Piękne.
Fajne, co? Takie kłapcie.
Cudowne, no uwielbiam takie.
Ty zawsze miałaś takie skórzane rękawiczki na każdy palec, ale to są takie słodziaki.
Tak. Nie, takie też kiedyś miałam.
Fajne.
Super.
Takie dziecięce.
Mm. Tak, gdzie?
<laughs>
Że już dziecinnieje. Szaliczek piękny.
To taki, co ci pokazywałam dzisiaj, co ja też sobie wzięłam. Fajny, co?
Zima nie straszna będzie.
Nie.
Tak.
Mikołaj zadbał o twoje ciepło tej zimy.
Tak, dobrze, bardzo dobrze. O, i sweterek też uwielbiam, tak.
Golfik.
No.
Mięciutki.
Milusi. I coś jeszcze.
Gacie. Ale wiesz, jakie to są spodnie?
Ale jakie fajne.
Takie jak y, snowboardowe albo po prostu narciarskie, tylko bardzo takie slimowane i wysoko takie się nosi, bardzo fajne są.
Ski Collection, no. Mhm. Tak, widzę. Fajne.
Tylko musisz przymierzyć, czy są dobre, bo ja na przykład wzięłam sobie M-ki i dlatego ceny nie odrywałam, bo może będziesz chciała jednak M-kę, chociaż wątpię, bo jesteś chudsza ode mnie, natomiast ty zawsze marzniesz, ja też marznę, więc fajne są.
Jest. No, zobaczę. Widzę, że no, tak, tak, super. Teraz trzy kilo, więc tak to wiesz, wisiałyby.
Mama się cieszy, że trzy kilo przytyła.
Tak, przytyłam na wyjeździe, bo już źle było. Ważyłam czterdzieści, jakieś tam osiem kilo, to już trochę słabo.
Pani Lesiu, narzuta leżała czysta na kanapie, to to ten puder roztrzaskany przez niunię. Ona się bawiła tym pudrem i po prostu zrzuciła go i paluszkami wszystko mi tutaj wbiła. Otwieramy kalendarze adwentowe. Przyjechała mama, to oczywiście ma prawo otworzyć i wylosować sobie prezent, który dzisiaj jest szósty, ale ja nagrywam y, dzień wcześniej zawsze, więc siódemkę musisz teraz wziąć.
Otwieram. Mm. Szósty, Mikołaj. O, chyba coś do ust. Tak.
A ja powiem Ci, nie lubię chyba tych rzeczy. To jest peeling czy to jest masełko?
Nie, masełko. Ja lubię takie masełka.
Tylko to już musisz mieć na em, takie nawilżone usta, bo te masełka nie są aż tak bardzo nawilżające.
Wiesz co, to jest takie tłuste. Fajne.
A, no to może. Śliczny jest, prawda? Taki magiczny.
Mm.
<laughs> Musisz najpierw podotykać, <laughs> które jest najcięższe.
Te są ciężkie, to jest lekkie.
To może ciężkie sobie weź. To jest do włosów.
Mały, ale ciężki. Świeczkę mam.
Nie.
Tak, świeczka też fajna.
Jaka fajna, nasze są fajne. <laughs> Ładnie pachnie? Powiedz, że nie.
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 Ciekawe.
No ładnie. <laughs>
Przyznajmy, że ładnie. <laughs> Podoba mi się. Mam coś na Mikołaja, ale...
Baba przywiozła podobno prezenty z Dubaju i z Bali, tak? Oj, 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 nic się nie stało, twardziel jesteś.
O matko! No się boję.
Możemy te zwierzaki pomalować, a później możemy je kąpać. Taki zestaw fajny zwierzaków.
No. Jest wanna i w tej wannie woda leci, wiesz? Łapacz snów.
Powiedz mi na ucho, a tata powie głośno. Powiedz na ucho, na ucho powiedz.
Kinderek się najbardziej podoba?
Dziękuję, powiedziała.
<laughs> Dobrze. Super.
Damy żadnego tatę.
Tacie damy?
Adamy, no to super, że jesteś taka hojna.
O, podzielimy się. Tutaj zobaczcie, jeszcze pani Lesia też kinderki dała. Wszyscy prezenty dzisiaj przynoszą, tak? Dzisiaj są Mikołajki, Charlie. Powiedz Mikołajki.
Mikołajki.
Outdoor caroling while the church bells are ringing.
Nalejemy zaraz wody do tej wanny.
Super to jest.
No, tylko trzeba mocno wciskać.
Oj, uwaga.
<laughs> Uwaga, zaraz będziemy miały wodę wszędzie. Rzucaj go i zobaczymy, czy on się umyje. Myje się, widzisz? Tylko chyba trzeba cieplejszą wodę, bo ja dałam zimną.
Fajnie.
Spreading peace, love, and joy. We're gonna be better, let's enjoy. I can't believe it's Christmas.
Kocham te poduszki, połączenie tej bieli z czerwienią i w tym roku jeszcze takie fajne laski cukrowe poduchy dorwałam. O, i takie muśnięcie na koniec.
Ale ty początek robisz dużo.
Skarpeta już wisi. Ja te haczyki w zeszłym roku kupiłam na Nexcie, a te skarpety były w Oysho. Ale to też właśnie z zeszłego roku. Ale baba cię wyszykowała do spania, no super! Taki mały jednorożec? Tak, wykąpany? A co ty tutaj oglądasz, powiedz mi, w telewizji?
Baja.
A jak ta baja się nazywa?
Nie mam sobie.
Grinch, dobrze! Ale fajny, włóż sobie o tak rączki. O, ale idzie szef.
Słodziak mały.
Idziemy spać?
Idziemy spać? Jeszcze nie, baba.
Mhm.
Jeszcze coś narozrabiamy tutaj.
Ale baba już jest śpiąca. Chodź, idziemy.
Ładnie pachnie olejek? Pięknie pachnie. Super.
I jaki szybki ziutek.
Zobacz. Chodź tutaj. Fajny kolor? Taka miętowa. Ale to taka fajna, taka gruba, mięsista. Wskakuj. O, a chcesz, żeby babunia cię uśpiła, czy tata? Zobacz, jaki domek tu jest. Wejdź do środka. Oj, ciężka przeprawa z tym łóżeczkiem. Ja coś czuję, że do osiemnastki będziemy z nią spać.
Daj jeszcze poduszkę.
Poduszkę, tak? Aha, bo ty idziesz spać do siebie do łóżka, tak? Co to za jakieś łóżeczko, powiedz, proszę.
A gdzie ty śpisz dzisiaj?
Ciu.
Ja, tu. Gdzie? O tu?
Szarlotka.
A z kim będziesz spała?
Tata.
Aha, z tatą.
No nie żart.
A, a taka będziesz spała?
Charlie. Ale ty masz swoje łóżeczko.
Dobra.
Nie.
To jest twoje łóżeczko?
Tak.
I kto tu śpi?
Nie.
Kto tu śpi?
Ale fajnie, w pierzynce takiej. Dobranoc, słodkich snów. Dobrze, że sobie mama przypomniała. Szybko. Szybko okienko jedno. Szybko okienko.
Daj, ja leżę.
<laughs> No ja leżę.
Otwieraj. Dobra, ty leż. O, wyjmuj. Szósteczka. I uwaga. Wow, fajne. To jest Pluto piesek, cały obwinięty lampkami.
Pluto, tak?
Zobacz.
Nie, to nie cię Pluto, co ty jesteś.
A co to jest?
No myszka Miki przecież jakaś żółta.
Ty jesteś myszka Miki, to jest Pluto, piesek, ma ogonek z tyłu.
To jest Pluto? Tak wygląda Pluto tutaj? Tak go skrzywdzili?
Zobacz. Fajny. Laskę ma cukrową w buźce. Daj buziaka mamy na dobranoc. Kocham cię bardzo. Mm.
Jeszcze nie.
Zamówiłam znowu dzisiaj sushi, dlatego że to jest takie lekkie dla mnie. Ten ryż, ten płatek sojowy. Co prawda nie jem surowej rybki, ale ta też jest pyszna. Luka ma surową. O, te osoby, które mają dzieci, na pewno zrozumieją to, co tutaj się dzieje. I tak można trzy razy dziennie sprzątać, a i tak będzie to samo. Co oglądamy?
No pokaż coś, jakieś...
Kevina dzisiaj oglądałam pierwszą i drugą część.
Nie, nie, nie. Naprawdę? Nie, coś z nowości.
Ale nie ma, nie, a nie coś z klasyków, ale coś świątecznego bym chciała.
Tak. Nie, absolutnie. Angela, o, Wesołych Świąt.
To oglądałam już.
Z Danny De- z DeVito, nie? Tak? Oglądałaś? No to może weź dalej, to niżej.
Cztery gwiazdki.
A Święta Last Minute? To nie jest myszka.
Gdzie to jest?
O.
Co nie jest?
To jest stare, oglądaliśmy to dziesięć tysięcy razy, come on.
<laughs> Ała, gdzie to jest?
Nie, to też nie, dawaj do dołu.
O, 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 tu masz coś last minute. Luther Crank wraz z żoną postanawia nie obchodzić w tym roku Bożego Narodzenia. Czy uda im się zapomnieć o otaczającym ich wszechświecie ze strony magii świąt? Dobra?
No.
Dobra, wiesz czego mi tutaj brakuje przy tym telewizorze jeszcze?
Czego?
Jednej dużej laski po lewej stronie. Albo dwóch. Dwóch lasek, czyli tej jednej długiej i średniej. Tak, tak, zobacz.
Tej, tej dużej?
Tutaj jest tak pusto, tak biednie, tak, tak skromnie. Tutaj jest, o, mamy jeszcze te dwie czerwone z zeszłego roku, więc może je tutaj ustawimy. Natomiast tutaj tak ładnie wygląda ta z jednej strony i fajnie by było, żeby z lewej strony też jeszcze była. Jesteś moim przyjacielem, ty wszystko rozumiesz, co ja wymyślam. Tak, tak. Za to cię kocham. I za wiele innych jeszcze rzeczy, ale to bardzo cenię sobie. <laughs>
When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas. A winter wonderland, a snowball in each hand. Take me away, Christmas Day.